Jeszcze na spocznij. Także <laughs> na spocznij wydam panu, pozwolę sobie wydać tą komendę znaną skądinąd panu, prawda?
Nie, przepraszam, no nie chciałam zamieszania robić. Bardzo przepraszam.
Tak, do tego jest ten.
Także za chwileczkę już będziemy tutaj rozpoczynać, tylko chcę, żebyśmy się już skupili. Skupili także dosłownie w skupieniu, prawda? Nie tylko fizycznie się tutaj razem jakoś zgromadzili, ale też skupili na moment. I będziemy tak. A przy okazji, proszę Państwa, korzystając z chwilki wolnej, pozwolę sobie już awansem zaprosić Państwa na kolejne spotkania, bo ostatnio u nas obrodziło takimi spotkaniami literackimi. I niebawem, bo za dwa tygodnie, piątego grudnia, serdecznie Państwa zapraszam. Co prawda nasz autor póki co ma w dorobku zaledwie jedną książkę, ale tego głosu, nie tylko to jest ważne, ale tego głosu jesteśmy szczególnie ciekawi. Poza tym, jak się domyślam, wśród naszej tutaj widowni jest niezłe wsparcie dla autora. Proszę Państwa, naszym, znaczy autora i bibliotecznym wspólnym znajomym jest pan Tadeusz Stachowski, który wieloletnim był czytelnikiem, wciąż stara się do nas docierać, mimo pewnych obiektywnych trudności i bardzo sobie jego tutaj towarzystwo cenimy, ale znamy go przede wszystkim z twórczości poetyckiej. Jeszcze raz przypominam, urodzony w Strzelinie, autor książki Życie nie jest sielanką. Proszę Państwa, ten debiut literacki jest oczywiście pierwszym, ale nie ostatnim słowem autora, bo jak wiemy, zamierzył cykl autobiograficzny. I ta pierwsza część, do tej pory opublikowana, obejmuje zaledwie okres dzieciństwa i wczesnej młodości.
Ty też musisz być.
I panie Bogusławie, jak w związku z tym? Otóż, proszę Państwa, ponieważ, jako się rzekło, w tym tomie jest opisany wczesny okres życia naszego gościa, w związku z tym ja zadam takie pyta- pytanie. Otóż tak, na ogół każdy z nas kojarzy ten okres jako beztroski i szczęśliwy. Tymczasem pana Bogusława o zgrozo przywiodło to do konstatacji, życie nie jest sielanką. Proszę Państwa, strach pomyśleć, co będzie dalej. Panie Bogusławie, z tym prowokacyjnym pytaniem zostawiam pana i oddaję panu publiczność we władanie. Proszę się tłumaczyć.
Dziękuję, dziękuję ślicznie.
Możemy na spocznij.
Ma, mam nadzieję, że się wytłumaczę. Dostojne panie, szanowni panowie, droga publiczności. Jak zostało powiedziane i przedstawione przez panią Marię, nazywam się Bogusław Stachowski.
Witam wszystkich serdecznie. Urodziłem się faktycznie w Strzelinie. Los tak sprawił, że y, musiałem z tego miasta emigrować, po czym mam nadzieję przedstawię w miarę krótko i zwięźle w dalszym y, swoim wystąpieniu. Tak jak słusznie pani Maria zauważyła, yy, pozostawiłem po sobie, czy pozostawiłem w ramach rodziny liczne grono, do którego będę się w czasie swojego wystąpienia zwracał. Proszę przebaczyć, jeśli, jeśli coś powiem nie tak. Faktycznie, proszę Państwa, jest mi bardzo przyjemnie z Państwem się spotkać. Jest mi również bardzo przyjemnie powiedzieć, że wprawdzie nie z tego miejsca, ale właśnie z tej biblioteki. Dokładnie cztery lata temu, Państwo pozwolą, że sobie usiądę. Cztery lata temu wspomniany już wujek Tadeusz, cztery lata, jeden miesiąc, dokładnie, jak już taki jestem dokładny, przedstawił swoją prawdę o życiu, prawdę o życiu przedstawioną w formie prozy. Jego wiersze pięknie odzwierciedlały czas również jego młodości, jego pracy, jego doświadczeń, nawiązywały do y, pracy w cegielni, nawiązywały do pracy, y, jak domniemywam, małżonki w domu. Również są tam powroty w tych wierszach do czasów niechlubnej pamięci drugiej wojny światowej, gdzie, gdzie yy, ginął ostatni żołnierz, ostatni obrońca Bełchatowa. Mnie zafascynowały te wiersze, wiem, że z relacji prasowych również Państwo z wystąpienia mojego właśnie wujka, yy, najstarszego z braci tutaj siedzących, czyli mój tato Julian, mój chrzestny Mirosław. Yy...
Witamy rodzinę.
<laughs> Właśnie, to nie cało. Wujek Tadeusz przedstawiał prawdę o życiu, proszę Państwa, więc ja odpowiadam na tą prawdę. Gdyby ktoś zapytał, jaka jest prawda o życiu, ja odpowiadam, życie nie jest sielanką. To jest moja odpowiedź na pytanie pani. Krótka, ale, ale ja ją rozwinę. Proszę Państwa, Strzelin, jak dla każdego z mojego pokolenia, ale podejrzewam, że w większości Państwa, jest osobliwym miastem, ponieważ nasi rodzice byli tu pierwszymi osadnikami, którzy, to, to nie, nie ma co, co ukrywać, odbudowywali to miasto. Strzelin na skutek intensywnych bombardowań dywanowych Wrocławia, no również zamienił się w jedno wielkie gruzowisko. Jak, i tu właśnie nawiązuję do swojej rodziny, jak wspominała to nieżyjąca już moja <clears throat> chrzestna, świętej pamięci ciocia Genowefa, oprócz Wiejącego wiatru, gruzów i zapadających ciemności w tym Strzelinie faktycznie nic nie było. Były jakieś tam szkielety budynków, o czym świadczy choćby wieża na, na rynku w Strzelinie. Natomiast w większości miasto było zrujnowane. Ci ludzie tutaj mieli, jakby można powiedzieć, ziemię odzyskaną. Ziemię, na którą, no, z różnych powodów, ale przede wszystkim to bieda, nie ukrywajmy tego, bieda powodowała, że ludzie w zasadzie przybywali do tego Strzelina, jak naukowo zresztą zostało stwierdzone. Strzelin był największym skupiskiem Pols- ludności polskiego pochodzenia. Oczywiście po drugiej wojnie światowej. Różne były losy miasta, oczywiście ono tam wędrowało sobie przez różnych właścicieli. Niemniej jednak chcę powiedzieć, że Strzelin jako, jako, jako miasto zawsze należało do historycznego Dolnego Śląska i zawsze y, gdzieś tam do, ku tej, ku tej Polsce dążył. Y, z, ludzie zbierali się tu po to, żeby znaleźć pracę, żeby znaleźć, y, że tak powiem, zatrudnienie, żeby znaleźć y, pieniądze na utrzymanie. I w większości przypadków powstawała taka oś porozumienia, może nawet linia, niewidzialna linia łącząca ich miasta, ich miejscowości rodzinne z tym miastem. Moje pokolenie i, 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 i wszyscy, którzy przychodzili na świat tutaj już w Strzelinie, są w większości, kłaniam się nisko, są w większości, że tak powiem, ludźmi, którzy już nie pamiętają tego Strzelina, tych gruzów, niemniej jednak oni podjęli kontynuację rozwoju tego miasta. Te linie powstawały, oczywiście ja tu w swojej książce piszę, proszę Państwa, o, o linii łączącej, niewidzialnej linii łączącej Kamyk ze Strzelinem, bo to Kamyk to ta mała moja ojczyzna. To jest ta miejscowość, w którym dorastałem od pacholęcia do, do wczesnej młodości. W wieku osiemnastu niecałych lat. Tak przynajmniej planuję, jak, jak dożyję i, i, i jak to zrobię. Yy, powiem, proszę Państwa, tak, że przez te lata, które minęły, zebrałem duży, duży bagaż doświadczeń, duży bagaż doświadczeń, duży mm, worek, źle powiedziane, ale plecak wojskowy na pewno. Plecak wojskowy, tego się nie da zważyć, tego się nie da ułożyć ładnie yy, w, jak, w, jakiś tam, w jakiś tam wymiar. Natomiast jest tego bardzo dużo. Yy, niestety, <laughs> albo może niestety, yy, zgubiłem gdzieś z tego plecaka buławę marszałkowską. Ale tak sobie myślę, że nie każdy może być marszałkiem, bo kto by ostatecznie te, te piersi swoje yy, nadstawiał pod lecące i świszczące kule, kto by zajmował miejsca w okopie. Yy, pan Leszek na pewno to potwierdzi, że, że, że to, to, to życie wcale nie takie piękne, nie tak pięknie wyglądało, jak, jak co po niektórym się wydawało i wydaje zresztą do tej pory.
Generalnie rzecz ujmując, muszę powiedzieć o tym, że no cóż, jak każdy młody człowiek, zaczynałem w tym swoim kamyku od, od jeśli moja świadomość pamięta, yy, rok sześćdziesiąty drugi to są te lata, które ja już pamiętam. Niemniej jednak zawsze przytaczam słowa mojego taty, o których tutaj właśnie chcę również je wymienić. Kiedy tylko jesteśmy w Strzelinie, tato patrząc na bruki, a widzę, że to dużo tak się nie zmieniło, w dalszym ciągu ulice są wybrukowane, już coraz ich jest mniej, ale, ale to jest takie fajne uczucie, gdzie ten samochód tam sobie tak skacze fajnie, ale tato patrząc na, na, na te bruki mówi, gdyby te kamienie potrafiły mówić, ile one by tu opowiedziały, ile to by było historii, jakie by to wtedy dopiero wspomnienia powstawały. <laughs> No niestety, jak Państwo wiedzą, kamienie milczą, ale, ale yy, moje założenie było takie, że